Także dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Motovloga. Jak widzicie, nie mówię, nie muszę nawet mówić, gdzie przyjechałem. No po prostu to od razu widać na pierwszy rzut oka pewnie. Eee, jestem w Warszawie, przyjechałem na chwilę. Właściwie to jadę do Pruszkowa, muszę jedną sprawę załatwić. Będziecie się ze mnie śmiać, kuźwa, do emerytury chyba. No taki numer odwaliłem, że hej. Ale to wszystko wam powiem za chwilę. No więc słuchajcie, wygląda to tak, że jak wiecie, wystawiłem kociaka na sprzedaż i tak dalej, cała ta historia w ogóle e, z wymianą motocykla. No i wszystko fajnie, odezwał się koleś tam, e, o Jezu. No i wszystko fajnie, odezwał się koleś, jest zainteresowany, super. No to deal, nie? No i wczoraj miał przyjechać, dzwonił, no ale coś tam musiał zostać dłużej w pracy, dobra. No to mówi, to przyjadę do ciebie dzisiaj, nie? No to ja wczoraj tam podrukowałem te umowy, tam powypełniałem już część, żeby było szybciej, nie? Żeby tam nie tracić czasu później. No i co robisz, co robisz, nie moto ty. Eee, powypełniałem to wszystko. Eee, no i mówię, skompletuję wszystkie. A, i zobaczyłem, mówię, kurde, przecież O C nie mam w dokumentach, no bo już teraz nie trzeba wozić, więc, więc go nawet nie mam, nie? Eee, no to mówię, tego wydrukuję jakieś tam zaświadczenie z tego funduszu, bo nawet nie mam polisy. No to wydrukowałem to zaświadczenie z tego funduszu. Jeszcze złożyłem wniosek o, o to, żeby mi tam wystawili z P Z U, że mam ubezpieczenie O C, no żeby kupujący był jak najbardziej pewny, że przynajmniej, że może jechać tym motocyklem do domu, nie? No, więc e, no, zrobiłem to zaświadczenie i tak dalej, i tak dalej. <clears throat> Co się okazało? No zaświadczenie O C fajnie, a karta pojazdu? No i teraz pytanie, gdzie jest coś takiego, co jest kartą pojazdu? Widziałem tą kartę, słuchajcie, raz, raz jeden w życiu. To było w momencie, kiedy kupowałem motocykl i to też prawdopodobnie, dlatego że nie pamiętam, żebym coś takiego dostał. Prawdopodobnie dostałem, no bo jest nawet w dowodzie rejestracyjnym wpisane. Także no wtedy prawdopodobnie miałem z nią styczność.
Natomiast później już nie. No i zaczęło się szukanie. Wczoraj pół wieczora szukanie tej karty pojazdu. Ni groma nie ma. No to kontakt tam do byłego mieszkania. Czy tam nie zostawiłem? No mówią mi, że nie. Przekopane wszystkie dokumenty, wszystko sprawdzone, wiecie, wszystkie szuflady chyba możliwe. No nic, nigdzie nie ma. No więc co, no jedyna opcja w internet, nie? No i co zrobić, jak zgubiłeś kartę pojazdu? Okazało się, że nie jest to duży problem, no bo trzeba iść do Wydziału Komunikacji tam w starostwie czy w Urzędzie Komunikacji, jak tam kto woli. No i po prostu sobie wyrobić duplikat. Problem w tym, że niestety wyrobie, wyrobienie tego, no tam pomijam koszt, no bo tam to, że siedemdziesiąt pięć złotych trzeba zapłacić, to jest nic. Ale kwestia jest tego, że trzeba niestety na to czekać maksymalnie trzydzieści dni. E, no twierdzą, że tam po, po dwóch tygodniach już właściwie się dostaje, a, a niektórzy nawet szybciej. No tak czy inaczej, wiecie, no głupia sprawa, motocykl wystawiony na sprzedaż, facet dzisiaj przyjeżdża e, go obejrzeć, no nie sądzę, żeby się do czegoś przyczepił, poza tym, e, no ale głupio tak przed człowiekiem, co ja mu powiem, no. Wie pan, bo zgubiłem kartę pojazdu, no nie wiem, zobaczymy, no tak mu powiem, no co mam zrobić, nie? No przyjedzie, powiem mu, że gdzieś to posiałem i że no albo, albo mu doślę tą kartę pojazdu, jak ją dostanę, e, albo po prostu, no nie wiem, no albo po prostu nie kupi i zrezygnuje, no trudno. Także tak jak mówię, no, no taka załamka, po prostu sam się z siebie śmiałem, ale to tak przez łzy, było mi po prostu, kurde, tak dziwnie, no bo kurde, no nie pomyślałem, zupełnie nie pomyślałem o tym, że przecież ta karta może być mi potrzebna, no. Nie wiem, gdzie ją mam, prawdopodobnie gdzieś ją posiałem przy przeprowadzce, nie wiem, po prostu nie wiem, nie jestem w stanie w tej chwili tego zgadnąć. No i co, no jadę w tej chwili do Pruszkowa, będę składał wniosek o wyrobienie duplikatu, mam nadzieję, że to jakoś szybko w miarę pójdzie. No i zobaczymy, no wyjdę, to dam wam znać, co załatwiłem, jak to dalej będzie wyglądało. Eee, no i zobaczymy, co dzisiaj ten człowiek powie, tak? No albo podejdzie do sprawy, no po ludzku, w sensie, że tam, no trudno, zdarza się, no albo po prostu zrezygnuje, no jego prawo przecież. <clears throat> Sam nie wiem, jakbym się w takiej sytuacji zachował, bo jeszcze mi się taki sprzedawca nie trafił. Es. No po prostu wstyd, kurde, taki, że masakra.
I jeszcze wiecie, całe szczęście w tym wszystkim jest takie, że no pogoda dopisuje i mogę sobie polecieć na moto. Przynajmniej trochę frajdy, nie? I tak dalej. Gorzej jakbym musiał jechać samochodem. No ale z pracy się trzeba było zwolnić, trzeba było e, jednak, wiecie, wyjść wcześniej. O Jezu, po prostu masakra. Profesjonalny sprzedawca po prostu, super sprzedawca roku. Właśnie rozbiłem jakiegoś wielkiego robala. Niech. Jakbym ich miało, mało miał jeszcze. Ne. Także wszystkie jakieś tam śmiechy, chichy w komentarzach, to ja dziękuję bardzo, ja wiem, tak. Tak, wiem. No dobra, moi drodzy. No więc od początku. Było tak. Przypomnę, zgubiłem kartę pojazdu, pojechałem do urzędu załatwić nową. I teraz, co się wydarzyło? Opowiem wam już po drodze. E, było tak. E, o, dobra. Pojechałem, żeby wymienić tą kartę, ale czytałem, że to, na to się czeka, kurczę, e, dwa, trzy tygodnie, nie? Mówię, no to lipa trochę, no bo jak e, ten kupiec ma przyjechać dzisiaj, no to będzie słabo. No ale to tak jak wam mówiłem, trudno, muszę mu to jakoś powiedzieć. No i zrobiłem tak, że po prostu pojechałem do tego Pruszkowa, do urzędu, no i zacząłem wypełniać ten wniosek i tak dalej, i tak dalej. No i tam zgodnie z przewidywaniami, tak jak e, czytałem w internecie, e, czas oczekiwania tam do miesiąca, trzeba wypełnić wniosek, zapłacić siedemdziesiąt pięć złotych i nie ma problemu, taką kartę wyrobią. No i lepiej jest wyrobić to przed sprzedażą, w sensie, tak sobie pomyślałem, przed sprzedażą, niż żeby później kupiec miał problem z zarejestrowaniem auta, jeszcze później, wiecie, żeby były jakieś problemy, żeby do mnie pisał tam z umową i tak dalej. Nie? Lepiej to załatwić od razu, żeby być w porządku. No więc, wygląda sytuacja tak, że pani mnie zapytała, ale czy pan sprzedaje auto, czy tam samochód, czy po prostu chce pan wyrobić kartę dla siebie? Ja mówię, że na początku w ogóle powiedziałem, że dla siebie i tak dalej, zacząłem ten wniosek wypełniać.
A później mówię, że albo będę go sprzedawał, a pani mówi, ale to będzie pan sprzedawał ten, to, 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 ten pojazd? Ja mówię, no tak. No to zróbmy inaczej. I słuchajcie, bo to jest dosyć ważne, bo może wam się przydać. E, jeżeli sprzedajecie pojazd i potrzebujecie tą książkę, to wcale nie musicie jej wyrabiać. Wystarczy pójść do urzędu, do Wydziału Komunikacji, e, złożyć wniosek o tak zwane potwierdzenie wpi- e, e, wpisów zawartych w utraconym dokumencie. Coś takiego, tak jakoś tak to się nazywa. I od ręki dostajecie od razu, pani wam drukuje z systemu dokładnie wszystkie te dane, które są w tej e, karcie pojazdu. I po prostu to jest normalnie ważne i nie ma problemu. Kupiec, który dostanie takie coś, po prostu musi, jak będzie w Wydziale Komunikacji i tak rejestrował pojazd, musi po prostu zapłacić te siedemdziesiąt złotych za wyrobienie nowej karty pojazdu. I to jest tyle, słuchajcie. Nie trzeba wyrabiać nowej karty, nie trzeba e, jakoś specjalnie tam na to czekać i tak dalej. Dostałem e, to zaświadczenie od ręki, mam wszystko, e, jest już e, w zadupku, że tak powiem, jedzie e, do domu. E, już do mnie dzwonił e, e, ten, ten kupiec, ta osoba zainteresowana, że e, będzie za jakieś półtorej godzinki, także e, wyrobię się akurat. Jeszcze mu pewnie dojadę, to jeszcze, żeby nie było, to mu łańcuch nasmaruję, żeby to jakoś miało ręce i nogi. Jeżeli on ma wracać tym motocyklem, e, to niech, niech ma taki naprawdę przygotowany, żeby niunia ładnie się spisywała, żeby nie narobiła Arkeno wstydu, tak, Misiek? No. Masz się ładnie spisywać. No, także tak jak, tak jak powiedziałem, mnie, to jest dosyć istotne, bo być może ktoś z was będzie miał podobny problem, bo zawsze te karty pojazdu to gdzieś tam wrzucamy nie wiadomo gdzie i później nie, nie można tego znaleźć, także e, nie musicie wyrabiać. Wystarczy takie właśnie zaświadczenie, że e, no właśnie takie zaświadczenie, jak mówiłem wcześniej, już mi się nie chce tej nazwy powtarzać, bo oczywiście u nas e, klasycznie jest to po prostu jakaś masakra. No więc e, wracam zadowolony, bo myślałem, że będę musiał czekać teraz dwa albo trzy tygodnie, a okazuje się, że załatwiłem to od ręki. Nie ma problemu, można dzisiaj dokonać transakcji, także super. Ja jestem zadowolony, także pamiętajcie o tym. Także dziękuję wszystkim bardzo serdecznie za ten odcineczek. Taka przygoda, wiem, będziecie pewnie ze mnie śmieli bardzo długo jeszcze. Trudno, życie. Chciałem tylko, być może komuś się to przyda, może kogoś uchroni przed bezsensownym, bezsensowną, wiecie, wymianą i wyrabianiem nowej i tak dalej, i tak dalej. Także jeżeli tak się stanie, no to trudno, jakoś to wezmę na klatę. Trzymajcie się i widzimy się przy okazji następnego odcinka. Na razie, cześć.